Cześć, tu CryptoLike. W poprzednim filmie pokazywałem Wam, jak założyć konto na 4coins. Teraz będę to konto weryfikował. Tak więc zaczynamy. Odpalamy stronę 4coins. Logujemy się. O, tak. Tak. W międzyczasie ja to konto CryptoLike już zweryfikowałem, dlatego po zweryfikowaniu jesteście tutaj taka notatka, program partnerski, informacje, witamy, informacje dotyczące 0,5% prowizji od kwoty wydanej na zakup za naszym serwisie, za Twoim pośrednictwem. Tutaj jest link polecający. Jeżeli każda osoba, która się zaloguje i zweryfikuje swoje konto, po poprawnej weryfikacji otrzymuje ten link polecający, który może udostępniać innym osobom, swoim znajomym, kontrahentom, aby mogli założyć sobie konto na 4coins i korzystać z usług tej strony. Oczywiście w zakładce materiały marketingowe znajdziesz gotowe do umieszczenia na swojej stronie wiadomości w formie banerów bądź linków. Dlatego teraz przejdziemy do tej weryfikacji, ale na innym koncie, żebyście wiedzieli, co będzie trzeba zrobić. Zrobię to na innym koncie. Dobrze, jak widzicie, już jestem zalogowany na innym koncie mailowym. Klikamy to samo, co wtedy w poprzednim filmie. Program partnerski. Przechodzimy przez limity. To jest najkrótsza droga. Warto sobie przeczytać tutaj te informacje, które właśnie są zawarte, co jest potrzebne. Najważniejsze dane, żebyście mieli przygotowane: imię, nazwisko, PESEL, adres zamieszkania, obywatelstwo, telefon, dokumenty, które macie zeskanowane bądź zrobione zdjęcia w formacie JPG lub PNG. Drugi dokument przydałby się, może być prawo jazdy lub aktualny wyciąg z rachunku bankowego.
Rachunek za czynsz, prąd, wodę, telefon stacjonarny. To wszystkie informacje są właśnie zawarte i przechodzimy do formularza. Ja wybieram konto osobiste. Dalej. I w formularzu wypełniamy. Ja to wypełnię, zaraz przejdziemy dalej. Po wypełnieniu tych danych, imię, nazwisko, PESEL, datę urodzenia, wybieracie obywatelstwo, miejsce urodzenia, adres zamieszkania z kodem, numer telefonu i pamiętajcie, że na początku w prefiksie plus 48 bądź danego kraju, gdzie mieszkacie. Klikamy dalej. Następna strona to są oświadczenia, gdzie ustalamy, czy jesteśmy osobą publiczną, czy nie jesteśmy osobą publiczną. Oświadczamy, skąd pochodzą środki finansowe, że nie jest to pranie brudnych pieniędzy. Podajemy cel, czyli możemy zostawić tak jak tutaj. A to jest podpowiedź, tak? Celu udział w programie partnerskim na przykład. Zaznaczamy, że jeszcze jesteśmy świadomi odpowiedzialności karnej. Klikamy dalej. Przechodzimy do następnej karty, gdzie są wymagane dokumenty. Pierwszy dowód tożsamości. No, wybierzemy na przykład tak o. Tutaj wklejamy swoje zdjęcie. Ja teraz film zapauzuję, przejdę do tej funkcji troszkę dalej, jak już wkleję zdjęcia. Po wklejeniu tych zdjęć, jak widzicie, są takie małe miniaturki, wyraźne, jeżeli jest bardzo ostre zdjęcie. Przewijamy niżej, mamy tutaj datę ważności dokumentu, trzeba przepisać to, co jest na dokumencie i numer dokumentu. Klikamy, no i pokazuje nam się tutaj lata, możemy wybrać, tak? I trzeba jeszcze miesiąc i dzień. Po wprowadzeniu daty oraz numeru dowodu wybieramy drugi dokument. Dowód był nie, to prawo jazdy, może być faktura na przykład za energię.
I ja tutaj dałem ostatni rachunek za prąd, więc jest najświeższy i z datą i danymi. Będzie pewność, że to jest prawdziwy adres. Wysyłamy. Twoje dokumenty zostały wysłane, oczekuj na odpowiedź od naszego konsultanta. No i to otóż taka odpowiedź przychodzi drogą mailową i wtedy macie już pewność, możecie się zalogować na to konto, macie już wtedy, posiadacie swój referral link. Sama instrukcja i przejście przez te 2-3 formularze jest proste. Jeżeli instrukcja była prosta, przejście tych dwóch, trzech stron formularza, wypełnienie, wklejenie dokumentów nie przysporzyło Wam trudności. Uczcie się, szukajcie informacji na Hash the System. Linki, informacje są w opisie na dole. Miłego, zostańcie z Bitcoinem. Cześć!